Dzień dobry moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Zanim zaczniemy, chciałabym Was bardzo serdecznie poprosić o to, abyście zasubskrybowali ten kanał, kliknęli kciuk do góry oraz zostawili komentarz. To bardzo pomoże nam z niekorzystnym dla prawdy algorytmem i pozwoli dotrzeć do większej liczby polskich patriotów. Od kilku miesięcy coraz głośniej mówi się o stanie zdrowia Donalda Tuska. To, co jeszcze niedawno uchodziło za szeptaną teorię spiskową, dziś staje się poważnym tematem politycznym. Coraz częściej padają pytania, czy premier jest zdolny do sprawowania swojej funkcji i czy jego otoczenie nie ukrywa prawdy przed obywatelami. Plotki o chorobie Tuska pojawiły się na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego. Już wtedy w Warszawie zaczęły krążyć głosy, że lider Platformy zmaga się z poważnym schorzeniem neurologicznym. Coraz częściej mówi się wręcz, że mogą to być początki choroby Parkinsona. Nie są to słowa rzucane na wiatr. Widać symptomy, które mogą wskazywać na podobne problemy. Na jednym z nagrań, gdy Donald Tusk czekał na Karola Nawrockiego, jego ręka wyraźnie drżała. Ten detal nie umknął uwadze komentatorów i stał się jednym z dowodów na to, że coś jest poważnie nie tak. Z czasem zaczęły pojawiać się kolejne nagrania i wystąpienia, które dawały paliwo tym podejrzeniom. Drżenie rąk, problemy z koordynacją, nagłe przerwy w przemówieniach, błędy, które wcześniej mu się nie zdarzały. To nie są już wymysły, każdy może je zobaczyć na własne oczy. Trudno nie zauważyć, że Tusk w ostatnich miesiącach wyraźnie osłabł. Jeszcze kilka lat temu był politykiem energicznym, kipiącym ambicją i pewnością siebie. Dziś coraz częściej wygląda na człowieka zmęczonego, schorowanego i pozbawionego dawnej dynamiki. Wystarczy porównać jego wystąpienia sprzed dekady z tymi obecnymi. To nie jest ten sam polityk. Niepokój budzi też fakt, że Platforma Obywatelska konsekwentnie milczy w sprawie stanu zdrowia swojego lidera. Ani premier, ani jego współpracownicy nie chcą wprost odnieść się do tych spekulacji. Kancelaria premiera zasłania się ochroną danych wrażliwych i odmawia komentarza. Ale w polityce, gdzie chodzi o bezpieczeństwo całego państwa, takie milczenie staje się wymowne. Jeśli premier rzeczywiście zmaga się z chorobą, Polacy mają prawo o tym wiedzieć. To nie jest jego prywatna sprawa, to kwestia interesu narodowego. Pamiętajmy, że historia zna przypadki, gdy choroba przywódców miała dramatyczne konsekwencje. Franklin Roosevelt, ciężko chory w czasie drugiej wojny światowej, nie potrafił postawić się Stalinowi, co kosztowało Polskę kilkadziesiąt lat sowieckiej niewoli.
Czy naprawdę chcemy ryzykować podobną sytuację dzisiaj? Czy Polska może pozwolić sobie na premiera, którego kondycja fizyczna i psychiczna budzą coraz większe wątpliwości? Coraz częściej mówi się też o tym, że sam Tusk rozważa przekazanie władzy. W kręgach medialnych wymienia się nas Radosława Sikorskiego jako naturalnego następcy. Jeśli te scenariusze się potwierdzą, będzie to oznaczać, że obecny premier nie tylko nie jest w stanie dokończyć swojej misji, ale i sam zdaje sobie sprawę ze słabości. To pokazuje skalę kryzysu w Platformie, partii, która bez Tuska jest jak domek z kart, gotowy się rozsypać. Warto przypomnieć, że podobne pogłoski o chorobie Tuska pojawiały się już wcześniej, ale wtedy jego otoczenie łatwo je zbywało. Dziś sytuacja jest inna. Symptomy widać gołym okiem. Drżenie rąk, problemy z równowagą, zamyślenia podczas wystąpień to nie są objawy przemęczenia, lecz oznaki poważniejszego schorzenia. Ukrywanie tego przed obywatelami to nic innego jak oszukiwanie wyborców. Dla wielu ludzi to szok, bo Tusk przez lata kreował się na polityka niezłomnego, pełnego energii i młodzieńczej wręcz dynamiki. Ale prawda jest nieubłagana. Czas i choroba dopadły nawet jego. Każdy człowiek ma swoje granice, a premier najwyraźniej je osiągnął. To widać w jego twarzy, w ruchach, w sposobie wypowiadania się. Nie jest już tym samym graczem, który kiedyś budził respekt. Konsekwencje tej sytuacji mogą być dramatyczne. Osłabiony premier to słabe państwo. Choroba na najwyższym szczeblu władzy to zawsze okazja dla obcych sił do wywierania nacisków. Polska stojąca dziś wobec zagrożenia ze strony Rosji i niepewności w Europie nie może pozwolić sobie na przywódcę, który nie ma pełnej sprawności umysłowej i fizycznej. To nie jest czas na eksperymenty, to nie jest czas na zamiatanie problemów pod dywan. Największym grzechem Tuska jest to, że nie ma odwagi powiedzieć prawdy. Zamiast uczciwie przyznać się do problemów, brnie w milczenie i otacza się dworem, który udaje, że nic się nie dzieje. To zdrada wobec wyborców, którzy zasługują na jasne informacje. Premier, który nie potrafi przyznać się do własnej słabości, nie powinien rządzić państwem. Oczywiście niektórzy będą twierdzić, że to tylko plotki i teoria spiskowa, ale takie same argumenty pojawiały się w przypadku Putina, a przecież i tam wielokrotnie dostrzegano drżenie rąk czy dziwne zachowania. Można zaprzeczać faktom, ale prawdy nie da się ukrywać w nieskończoność. Z czasem ona i tak wyjdzie na jaw, a wtedy będzie już za późno. Dlatego dziś trzeba postawić sprawę jasno.
Donald Tusk nie jest już zdolny do prowadzenia kraju. Niezależnie od tego, czy jego choroba okaże się faktem, czy nie, sam fakt, że tak wiele wskazuje na problemy zdrowotne, podważa jego autorytet i czyni go politykiem słabym. Polska potrzebuje przywódcy w pełni sił, a nie człowieka, którego codziennie trawi choroba. Czas Tuska dobiega końca. Jego era, budowana na wizerunku silnego i energicznego lidera, rozpada się na naszych oczach. Zamiast przywódcy mamy dziś schorowanego starca, który kurczowo trzyma się władzy, choć brakuje mu już sił. To smutny koniec kariery, ale i ostrzeżenie dla Polaków. Bo państwo nie może być zakładnikiem słabości jednego człowieka. Kiedyś Donald Tusk budował swoją karierę na obrazie człowieka nowoczesnego, energicznego, otwartego na Zachód. Pokazywał się jako polityk, który ma przed sobą długą przyszłość i wizję Polski w Europie. Jednak dziś ten obraz rozsypuje się w pył. Zamiast dynamicznego lidera widzimy człowieka, który coraz częściej myli się w wystąpieniach, który ma problemy z płynnością wypowiedzi i który zwyczajnie nie ma już w sobie tej siły przebicia. To nie jest już żaden wizjoner, to cień dawnego polityka. Nie można też zapominać, że Tusk od lat unika trudnych tematów, które wymagałyby od niego jasnego stanowiska. Teraz jego choroba staje się kolejnym pretekstem do ucieczki od odpowiedzialności. Zamiast rozliczyć się z Polakami, zamiast powiedzieć prawdę o swoim stanie zdrowia, woli milczeć i udawać, że wszystko jest w porządku. To strategia tchórza, który myśli, że schowa swoje problemy za parawanem propagandy i wiernych doradców. Ale Polacy widzą, że coś jest nie tak. Donald Tusk powinien natychmiast poddać się leczeniu i zrobić to, co w jego sytuacji byłoby jedynym rozsądnym rozwiązaniem – odejść na polityczną emeryturę. Nikt nie odbiera mu lat spędzonych w polityce, ale jego czas już się skończył. Dziś widać, że zdrowie nie pozwala mu pełnić roli przywódcy państwa, a dalsze udawanie, że wszystko jest w porządku, to tylko igranie z losem i bezpieczeństwem Polaków. Leczenie i odpoczynek powinny być dla niego priorytetem, a nie kolejna wojna polityczna, której prowadzić zwyczajnie nie ma już sił. To najwyższy moment, by Tusk miał odwagę zrezygnować i podać się do dymisji. Polska nie może być zakładnikiem jego choroby ani osobistych ambicji. Trzymanie się kurczowo stołka mimo ewidentnych oznak słabości jest dowodem politycznej pazerności i braku odpowiedzialności za kraj. Czas, aby dał przestrzeń innym do rządzenia, a sam zajął się swoim zdrowiem. Im szybciej zrozumie, że jego era dobiegła końca, tym lepiej dla państwa i obywateli, którzy zasługują na silnego i w pełni sprawnego lidera. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.